Siema, siema, witamy w nowym odcinku PlayStation Extra, w którym rozegramy wielki turniej Crash Team Racing Nitro Fueled. Za mną są zawodnicy, którzy są już w pełni gotowości. Jest to część ekipy PlayStation Extra, czyli Violet oraz Seto oraz nasi goście specjalni, czyli NieDaRadek i Bladii.
Bladii!
Okej, cokolwiek, zacznijmy wyścig, w którym do wygrania jest ten wspaniały, wielki puchar złotego ziemniaka.
Ale dlaczego złotego ziemniaka?
A dlatego, że tylko taki był w wypożyczalni. Zresztą swoją drogą będziecie musieli go oddać po wyścigu.
Co?
Dokładnie tak. Okej, postacie wybrane? Samochody wybrane? No to jazda!
Uhu!
Wszyscy gotowi? 3, 2, 1. Zielone, jedziemy! Pyk!
Myk, bo...
Boże!
A, od razu z nitro.
Nie udało mi się z nitro.
Jest na prowadzeniu!
Okej.
O nie, ja... Co jest? No proszę was, no!
Ała!
Co ty robisz? Proszę mnie tutaj nie denerwować! Ja to próbuję... O nie!
Okej, okej.
Ajajaj, dobrze, że ja i drugi, dobrze!
Słuchajcie, świetnie wam idzie, bardzo dobrze, bardzo
Ej!
Fantastycznie.
dobrze.
Nie, pierwszy. Jak to się stało? Przecież byłem pierwszy, jestem...
Bożeż!
Przeszkadzajki jak w prawdziwej grze!
Nie! Spadłem na ostatnie miejsce!
Czasami tak jest, że sobie grasz generalnie w domu elegancko i nagle konfetti ci prosto w twarz wystrzeliwuje.
Może jestem na szóstym miejscu, ale jeszcze was dogonię!
Oby tak dalej, oby tak dalej, oby tak dalej.
Patrz, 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 aj, aj.
NieDaRadek!
To jest.
Telefon od mamy!
Halo, halo.
Odbieraj. No, trzymaj, trzymaj to.
Mamo, mamo, nie mogę rozmawiać. Gram w grę online. Nie mogę spauzować. Będę przecież... Kocham.
Patrzcie na to, kto wraca do gry!
Okej.
Drugi jestem, tak jest.
<laughs> W drugim miejscu!
Seto.
Seto, ha, niespodzianka.
Ale ja nie jestem pierwszy.
Opona. No, nieważne, nieważne, słuchajcie, teraz jest twoja kolej, okej?
Dzięki.
Żebyś dzielnie to zniósł, dobrze?
Pierwszy, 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 pierwszy.
Jest pierwszy NieDaRadek.
Pierwszy raz w życiu. Chyba dałem radę w końcu. Tak jest leżeć.
Ale to jeszcze nie koniec wyścigu!
Trzeba się przekręcać, wiesz? To wtedy działa.
A faktycznie, jak się przekręcasz, to jesteś ten.
Jak się przekręcasz, to lepiej działa.
Lepiej na zakrętach.
Violet, patrz, co tutaj twoja babcia zrobiła. Ziemniaczki, suróweczka.
Tam jest gluten, zabierz!
Nie, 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 nie. Ja ją spotkałem, powiedziała, że wszystko masz zjeść.
Zabierz, zabierz.
No, ziemniaczków nie musisz, ale mięsko trzeba zjeść. Okej, jak tam sytuacja? Pierwsze miejsce NieDaRadek, czwarte miejsce. Kto jest na czwartym miejscu teraz?
Ja jestem na czwartym miejscu.
Okej, jest Bladii.
Nie, nie.
Piąte miejsce, tutaj Seto i
Ja.
Kto mnie tu uderzył?
ósme miejsce Violet.
Oj, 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 timelapse.
Ostatnie metry ostatniego okrążenia. Aj, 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 aj. Widać już metę?
Jest wysoko, jest wysoko.
No już, już, już.
Okej, ale zwróćmy też uwagę na resztę zawodników, którzy zajmują odpowiednio czwarte, piąte i szóste miejsce.
Tak, proszę zwrócić na nas
Nadal się
Dokładnie.
uwagę.
staramy.
Fantastyczne szóste miejsce.
Nie, nie.
Nie, jeszcze, o Jezu.
Aj, aj, aj. I drugie miejsce.
Nie, nie, nie.
Tuż przed metą, proszę Oj, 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 oj.
Nie wierzę w to.
Gdzie jest ta meta?
Proszę Państwa, przez cały wyścig NieDaRadek prowadził.
Jest!
W ostatnim momencie
Jest.
Ty, ale pierwszy z was.
Jak jest?
mamy wyniki, ale słuchajcie, to była tylko rozgrzewka. Tak jest.
To...
W tym momencie rozciągaliście kciuki, bo za chwilę rozpoczniemy prawdziwy wyścig! Wielkie dzięki za pierwszy etap. Teraz przechodzimy do drugiego etapu, czyli już właściwego wyścigu, gdzie nie będzie żadnych przeszkadzajek, będą się liczyć tylko i wyłącznie wasze umiejętności. I startujemy. Macie jakieś strategie przed wyścigiem?
Wygrać.
Bardzo dobra strategia. Tak, dokładnie.
Do celu po trupach.
Let's go.
Inferno Island, 3, 2, 1 i jedziemy!
Dwa. Zapiąć pasy, bo ja jestem pierwszy.
Okej, okej.
Może jestem na piątym miejscu, ale jeszcze was
No.
Jeszcze to pierwszy, ale już
dogonię.
NieDaRadek jedzie.
trzeci. Auć.
Trochę się zgubiłem, bo tam był taki skrót fajny, chciałem nim pojechać, ale okazał się złym pomysłem.
Kto jest na pierwszym miejscu?
No widzisz, tak to jest.
Kto jest na pierwszym miejscu?
Słuchajcie, może wam włączyć GPS-a, może chcecie jakiegoś pomóc wam, czy nie? Skręć w prawo.
Dzięki.
Za 100 metrów jedź dalej, prosto. Okej, mamy drugie okrążenie. Będzie namierzanie, będzie namierzanie. Zaraz NieDaRadek dostanie, w tym momencie właśnie dostał.
O, jaka?
Auć, kto?
Dobra, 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 ale patrz, patrz, patrz.
Elegancko to było.
Drugi.
Ajajaj, ajajaj.
No znowu mi ktoś zabrał skrzynkę.
Final lap już rozpoczęty.
O nie, to już ostatnie okrążenie, a jestem tak daleko.
Emocje sięgają zenitu. W tle widać spadające meteory. Mam nadzieję, że żaden was...
Ej, weźcie, zaczekajcie chwilę na mnie.
Okej, słuchajcie, stop, czekamy na Bladiego, nie?
Już, już czekam.
<laughs>
Okej, jedziemy.
Zaczekajcie chwilę.
NieDaRadek pierwszy, Violet druga, ale dostała takiego crasha teraz.
Tak jest, tak jest.
Auć.
Ale jestem nadal druga.
Jauć. Zostaw, zostaw!
Nielegalne zagrywki.
Odejdź! Nie ma, nie ma, nie ma takiego bicia.
Pierwsze ostrzeżenie dla Seto.
Bijcie się tam sami.
Jest, NieDaRadek pierwszy.
O nie, mam trzecie miejsce, zaczekajcie chwilę, no jestem już tak blisko.
Violet druga.
Tak blisko, tak blisko jak ja.
Jeszcze trochę.
Jest! Mamy, proszę Państwa.
Ej, bang!
Mamy zwycięzcę pierwszej...
Pokczam!
Tak jest, pierwszego turnieju, wielkiego turnieju Crash Team Racing. Nie, to nie jesteś ty niestety, to jest NieDaRadek. Wielkie brawa! Puchar Złotego Ziemniaka ląduje w twoich rękach na całe 5 minut.
I am the champion, my friend.
On nawet nie jest taki ładny.
Wygrałeś tylko dlatego, że miałeś czerwony kolor.
Ach.
Miałem zielonego pada.
Daliśmy.
Słuchajcie, prawda jest taka, że NieDaRadek wygrał. Wielkie dzięki za wyścig, reszta też się świetnie spisała, a dla ciebie wielkie brawa.
Tak, tak.
Okej, pierwszy wielki turniej Crash Team Racing został zakończony, zwycięzcą został NieDaRadek. Dla was też mamy coś ekstra, prawie tak ekstra jak Puchar Złotego Ziemniaka, ale zawsze. Słuchajcie, dla trzech osób, które wykręcą najlepszy czas na torze w rundzie finałowej, czyli Inferno Island, mamy 3 vouchery po 200 zł każdy do PlayStation Store, także jest się o co bić. Wykręcajcie najlepsze czasy i widzimy się na łączach w Crashu Online. Wielkie dzięki. A ty, NieDaRadek, oddawaj puchar. Oddawaj puchar.
Nie dam, weź no nie no, halo!
Oddawaj puchar. Koniec pucharu, wraca do wypożyczalni. Wielkie dzięki, do zobaczenia. Jeżeli zostaniesz sam, a wokół ciebie nikogo nie będzie, pamiętaj, że zawsze możesz kontynuować grę w Crash Team Racing Nitro Fueled dzięki grze online. Możesz zagrać z kimkolwiek zechcesz. Z kotem, z psem, z babcią, z psem babci, z dziadkiem, z przemytnikiem bananów z Kolumbii, z kimkolwiek zechcesz. Do zobaczenia w grze.